Widać bardzo dużą poprawę. Nie ma już wilgoci w budynku.
Koszt, który jest nieporównywalny w stosunku do metod takich inwazyjnych, jest przede wszystkim tą korzyścią.
Czujemy się, że jesteśmy po prostu pod opieką firmy Aquapol.
Widać już efekty. Wartości zawilgocenia, które zostały zmierzone na rocznym serwisie, zmniejszyły się w ścianach.
Nazywam się Wiesław Rywaszewski, jestem inspektorem do spraw lokalowych w Urzędzie Miejskim w Szczawnie-Zdroju. Budynek Teatru Zdrojowego pochodzi z początku XX wieku. Jest to obiekt zabytkowy. Metoda firmy Aquapol z tego powodu została zastosowana, ponieważ jest to metoda bezinwazyjna i wykonawca robót udziela gwarancji na okres 20 lat i stąd są wymierne korzyści z tego powodu. Budynek, który został również osuszony metodą firmy Aquapol, jest to budynek mieszkalny, wielorodzinny. W budynku jest wspólnota mieszkaniowa. Również po wykonaniu osuszenia zostały wykonane roboty elewacyjne i remont klatki schodowej. Aktualnie wilgoci nie stwierdzono, mury są wysuszone i w porównaniu z tym, co było przed wykonaniem tych prac, no i widać bardzo dużą poprawę. Nie ma już wilgoci w budynku. Budynek przy ulicy Sienkiewicza 19 w Szczawnie-Zdroju również stanowi wspólnotę mieszkaniową. Został również osuszony. W trakcie osuszania budynku współpracowaliśmy z technikami firmy Aquapol. Na każdorazowe życzenie czy telefon technicy firmy przyjeżdżali, udokumentowywali urządzeniami stan zawilgocenia murów, czyli współpraca była bardzo dobra.
Nazywam się Adrian Szewczyk. Od początku 2008 roku prowadzę naszą miejską przychodnię, Miejski Ośrodek Zdrowia w Świebodzicach. Przychodnia, wiadomo, jest jednostką, która musi cały czas zachować ciągłość pracy. Mury budynku były dość wilgotne, a system, który proponuje firma Aquapol, jest systemem, który zupełnie bezinwazyjnie pozwala na walkę z wilgocią. I to był jeden z najważniejszych argumentów, który zadecydował o tym, iż postanowiliśmy zainstalować właśnie ten system. Nam zależało na tym, żeby budynek mógł wracać do właściwego stanu, jeżeli chodzi o wilgotność, natomiast żeby to w żaden sposób nie było odczuwane przez naszych pacjentów, którzy, tak jak mówiłem, nas bardzo licznie codziennie odwiedzają. I system Aquapol gwarantował właśnie takie podejście do sprawy. Osiągnięcie stanu pozwalającego na powiedzenie, iż te wszystkie parametry związane z wilgotnością są na właściwym poziomie, to jest połowa sukcesu. Druga połowa jest taka, że Chcemy być pewni, iż taki stan będzie utrzymywał się jak najdłużej. No, my staramy się zachowywać zalecenia firmy Aquapol. Firma prowadzi regularnie pomiary tej wilgotności. Tak jak mówiłem, one w zasadzie wróciły już do poziomu, który można nazwać normą. Ta gwarancja zapewnia nam po prostu spokój, jeżeli chodzi o wilgoć w budynku na długi okres. 20 lat to jest bardzo długi okres.
Moje nazwisko Komarowski, jestem pracownikiem Urzędu Gminy, zajmuję się zarządzaniem nieruchomościami. Urząd Gminy mieści się w pałacu, w którym przed wojną urzędowali ludzie, którzy zajmowali się innowacjami w rolnictwie. Po wojnie przejął go PGR, jego stan chylił się ku upadkowi. Gmina przejęła ten obiekt, wyremontowała. W naszym przypadku, w przypadku budynku zabytkowego, pałacu, potrzebny był szereg dokumentacji, zgód konserwatora. Firma Aquapol gwarantowała bezinwazyjny system, który zastosowaliśmy w określonych pomieszczeniach archiwum. No i widzimy, że poprawił się stan, jeśli chodzi o zawilgocenie tych pomieszczeń. Jeżeli firma Aquapol gwarantowała co pół roku przez 3 lata pomiar wilgotności murów w punktach pomiarowych i w wyniku ewidencji widać było poprawę, czyli możemy powiedzieć, że jest to system, który się sprawdza. Wszystkie budynki tutaj, którymi zarządza gmina, są jeszcze budynkami przedwojennymi, które nie posiadają już zabezpieczeń, więc na